Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Smacznego Wielkopolsko. Dzisiaj pokażę następne przepisy, które wykonamy z produktów zakupionych w sklepach oznaczonych logo Produkt z WGRO SA. Zakupy mamy już zrobione. Dzisiaj przygotujemy fasolkę w sosie musztardowym. Nasze danie wykonamy z fasolki, żółtek, musztardy, odrobiny masła, śmietany, pieprzu, soli i octu winnego. Na początku odetniemy końcówki z fasolki. Fasolka już jest gotowa. Przerzucamy ją do garnka z gorącą wodą i gotujemy 20 minut. W tym czasie będziemy wykonywali sos musztardowy. Oddzielamy żółtka od białek. Żółtka mamy już oddzielone od białek. Teraz ubijemy je na wolnych obrotach. Przez chwilę bez pary, później na parze z musztardą i masłem. Teraz dodajemy śmietanę i odrobinę octu. Sos jest już gotowy. Przekładamy go na deskę. Fasolka również jest ugotowana. Wyciągamy ją łyżką cedzakową. Następnie będziemy ją polewali naszym przygotowanym sosem. Nasza fasolka już jest polana. Teraz udekorujemy ją kilkoma listkami natki pietruszki. Nasze danie jest już gotowe. To świetny dodatek do dań mięsnych. Smacznego!